Cześć! Dzisiaj trzecie spotkanie z treningiem funkcjonalnym na poziomie średnio zaawansowanym. Kamila co prawda nie ma ze mną, ale to dlatego, że przygotowuję dla Was kolejny zestaw ćwiczeń. Zdradzę Wam tajemnicę, że dziś będziecie się podciągać. A w jaki sposób? Zostańcie z nami, a zobaczycie. Rozpoczynamy Aktywny Śląski.
W przypadku martwego ciągu stawaliśmy na taśmie, krzyżowaliśmy sobie taśmę, przekładając ją ponownie pod stopami. W tym ćwiczeniu wiosłowania będziemy potrzebowali stanąć na taśmie na samym jej środku, a po bokach stóp będą wystawały końcówki taśmy. Im szerzej staniemy, im mniej taśmy będzie nam wystawało z boku stopy, tym będzie ciężej. Im dłuższą będziemy mieli taśmę, gdy ona jest luźna, tym ruch będzie łatwiejszy. Alternatywę do utrudniania lub ułatwiania oczywiście tak jak w poprzednich wersjach treningów wybieramy taśmę szerszą lub węższą, co nam bezpośrednio decyduje o tym, jakim oporem trenujemy. Jeśli dysponujemy tylko jedną taśmą, a chcemy sobie utrudnić ćwiczenie, wychwytujemy taśmę głębiej, stajemy na niej szeroko i mamy jeszcze krótszy kawałek taśmy, na którym możemy pracować. W trakcie wykonywania tego ćwiczenia bardzo istotne jest to, żeby kręgosłup trzymać prosto, nie robić kociego grzbietu. Pracujemy w pełnym zakresie łopatki. Wypuszczamy łopatkę w dół, ściągamy łopatki do kręgosłupa w trakcie przyciągania. Ręce prowadzimy do naszych bioder. Utrudniamy, chwytając taśmę głębiej i dokładnie ten sam ruch. Wypuszczamy łopatkę i ściągamy ją w momencie podciągania taśmy. Do tej wersji podciągania potrzebne są nam dwa krzesła, opcjonalnie dwa stoły podobnej wysokości, między którymi ustawiamy kij od miotły. Ja akurat wykorzystałem kij bo. Biodra mamy uniesione, stopy szeroko, kolana szeroko. I przed podciągnięciem mocno wypuszczamy łopatki, rozciągamy barki W momencie podciągania do góry najpierw spinamy łopatki, potem dokładamy łokcie szeroko. Do góry wydech, na dół wdech. Pośladki cały czas mamy w uniesieniu. Im wolniej będziemy opuszczać, tym bardziej ćwiczenie będzie dla nas wymagające. Wykorzystamy do tego taśmę zaczepioną na wysokości naszej klatki piersiowej. Łokcie mamy wyprostowane, stoimy nieruchomo, odwodzimy ramiona szeroko. Staramy się przeciągnąć łokcie za linię barków. A jeśli ćwiczenie jest zbyt trudne na podwójnej taśmie, zaczepiamy taśmę pojedynczo, pracujemy jedną stroną. Mocno ściągamy łopatkę w momencie odwodzenia, tułów trzymamy nieruchomo. Zwróćmy uwagę, łopatki muszą być opuszczone i w trakcie odwodzenia ramion w tył ściągamy łopatki do kręgosłupa. Łokcie staramy się mieć nieruchomo i w momencie spinania wypuszczamy powietrze, rozluźniając nabieramy. Jeśli pracujemy oburącz pomiędzy seriami, zachowujemy przerwę około trzydziestu sekund. Jeśli pracujemy jedną ręką, bezpośrednio po skończeniu serii prawą ręką przechodzimy do lewej, po lewej do prawej.